Dzień dobry, witamy w Analizy Player. Naszym gościem jest pan doktor Przemysław Sepielak, kierownik zespołu funduszy indeksowych T F I P Z U S A. Dzień dobry, witam serdecznie, panie Przemysławie.
Dzień dobry.
Robert Stanilewicz, ja się nazywam Analizy Online. Będziemy dzisiaj mówić o funduszach indeksowych. Podobnie jak E T F-y przykuwają uwagę głównie z powodu niższych kosztów w porównaniu do funduszy zarządzanych aktywnie, no i oczywiście też dlatego, że są takim wygodnym narzędziem do tego, żeby naśladować po prostu indeksy. No ale jeżeli są te niższe koszty, a taki fundusz po prostu coś naśladuje, to właściwie za co, panie Przemysławie, bierzecie pieniądze? Za co tacy ludzie jak pan są wynagradzani w funduszu, który wydaje się być taką maszynką do naśladowania indeksu?
Nie jest to maszynka, która sama wszystko robi. Oczywiście tutaj bardzo ważny jest czynnik ludzki i praca zarządzającego, zarówno przy tym, gdy taki fundusz jest konstruowany, jak i taka codzienna analiza sytuacji rynkowej i tego, w jaki sposób zareagować na tę sytuację, na przykład poprzez dopasowanie składu portfela.
Skoro to samo się nie robi i T F I nie kupuje po prostu gotowej maszynki do replikacji benchmarku, no czyli na przykład jakiegoś indeksu giełdowego, to proszę powiedzieć, jak to się robi, albo od czego zacząć, żeby być w stanie jakoś przybliżyć się do zrozumienia tego, jak konstruuje się fundusz, fundusz taki właśnie, tego typu fundusz indeksowy.
Zadaniem funduszu indeksowego jest odzwierciedlenie stopy zwrotu benchmarku, czyli punktu odniesienia indeksu, który śledzimy. Generalnie wyróżnia się trzy najpopularniejsze metody zreplikowania wyniku benchmarku. Pierwszą z tych metod jest replikacja pełna, taka najbardziej klarowna metoda, gdy rzeczywiście w naszym portfelu jest ten sam skład, który jest też, jest też w indeksie, który śledzimy. Jeśli z pewnych powodów nie decydujemy się na zastosowanie tej replikacji pełnej, mamy do wykorzystania inne metody, tak jak replikacja metodą doboru próby, gdzie jedynie część składników indeksu trafia do naszego portfela, jak i replikacja syntetyczna, czyli wybieramy instrument, instrumenty, których nie ma wprawdzie w składnikach indeksu, natomiast jego stopa zwrotu jest taka jak stopa zwrotu indeksu, który śledzimy.
Na przykładzie reprodukcji czy zdjęć damy z gronostajem, to się wydaje, że ta replikacja syntetyczna jest od strony przynajmniej artystycznej bardzo, bardzo odległa od pierwowzoru, ale o tym za chwilę powiemy. To też będzie punkt do, do, do omówienia, ale teraz przejdźmy do pytania, jak właśnie zbadać, co, co mamy naśladować w takim indeksie, co macie naśladować w takim indeksie, bo rozumiem, że skoro mamy trzy metody, to w, tak czy inaczej, w każdej metodzie ważne jest to, żeby zdiagnozować to, co jest w owym punkcie odniesienia.
Dokładnie. Nim wybierzemy metodę replikacji, musimy się zastanowić, jak wygląda ten śledzony indeks. Czyli po prostu musimy zdekomponować jego skład na czynniki pierwsze. Tutaj najlepiej zrobić to dwoma krokami. Po pierwsze, podzielić sobie te składniki indeksu na pewne grupy, na przykład sektory, regiony, klasy aktywów, a następnie już przejść do takiego podziału na konkretne aktywa, czyli na przykład, na przykład kursy walut, akcje, obligacje, aby uzyskać taką stopę zwrotu, jaka jest też w benchmarku. Tutaj możemy to zilustrować wzorem na to, jak właściwie jest obliczana stopa zwrotu benchmarku. Widzimy ten wzór na dole.
Mhm.
I tutaj mamy deltę benchmarku, czyli wynik benchmarku. Jest on sumą iloczynu, iloczynów czynników ryzyka oraz wrażliwości na te czynniki ryzyka. Czyli jeśli my wiemy, jakie są wszystkie czynniki ryzyka w benchmarku, znamy wrażliwości na te, na te czynniki ryzyka naszego benchmarku, no to jeśli to pomnożymy i wysumujemy, no to powinniśmy otrzymać wynik całego benchmarku.
Mhm. Oczywiście zakładam, że nie trzeba znać tych wzorów, żeby być inwestorem, klientem, żeby zainwestować w takie fundusze, tak? <laughs> Panie Przemysławie, to...
No, wystarczy, wystarczy, że zarządzający zna te wzory i się nimi kieruje w codziennej pracy.
Nie. No. A to taki, taki dodatkowy element dla tych, którzy jednak chcieliby zajrzeć głębiej troszeczkę do tej maszynerii, tak? Jak ona wygląda. No dobrze, to skoro mamy ten etap, to teraz rozumiem, że trzeba zrobić coś w drugą stronę, tak?
Dokładnie, gdy już, gdy już zdekomponowaliśmy nasz indeks, to może być podstawą do tego, aby zbudować portfel. Mamy podobne wzory, podobne zależności, tylko one się tyczą tego, jak poszczególne aktywa reagują na te czynniki ryzyka. No i możemy wybrać, wybrać aktywa do portfela, pogrupować je również na sektory, regiony, klasy aktywów i już z tego otrzymamy całościowo nasz portfel. I podobne wzory, tak? Tutaj również mówimy o czynnikach ryzyka, wrażliwościach, natomiast jest to na poziomie najpierw aktywów, potem się to sumuje do całego naszego portfela. Dążymy do tego, aby ta stopa zwrotu naszego funduszu była taka jak stopa zwrotu z indeksu, który śledzimy.
Co nie oznacza, że w funduszu musi być zawsze sto procent tego, co jest w indeksie, tak?
Tak, oczywiście, tak jak rozmawialiśmy chwilkę wcześniej. Tutaj tą pierwszą metodą jest replikacja pełna, natomiast w poszczególnych innych metodach już nie jest tak, że mamy sto procent składu indeksu w naszym portfelu.
Możemy, przechodząc już do replikacji metodą doboru próby, powiedzieć, że gdy mamy bardzo liczny indeks, na przykład są to akcje rynków rozwiniętych, który może mieć tysiąc sześćset emitentów, no nie będzie to do końca efektywne, gdy, gdy wybierzemy wszystkie te akcje do naszego portfela. Lepiej zastanowić się, jakie akcje najlepiej oddają, wpływają na stopę zwrotu całego indeksu. Tutaj ten proces jest też tak symbolicznie przedstawiony. Najpierw dokonujemy klastrowania, czyli szukamy pewnych cech wspólnych między tymi instrumentami.
Mhm. I tak widać, bardzo to, to chyba bardzo łatwo zobaczyć, czyli łączymy trójkąty, kwadraty, oddzielnie gru-, trzy grupy figur mamy, tak?
Tak.
Różnej wielkości, różnego koloru, ale mają cechę wspólną, podstawową, czyli są tymi samymi figurami geometrycznymi w tym przypadku.
Tak, tak. Dokładnie. A w przypadku instrumentów finansowych możemy powiedzieć, że na przykład wybieramy grupy po sektorach i regionach, czyli jednym takim naszym klastrem mogą być amerykańskie banki. I teraz przechodzimy do następnego kroku. Wybieramy reprezentantów do naszego portfela, to znaczy no, nie wszystkie banki musimy mieć w naszym portfelu. Pewne, pewne spółki mogą mieć na przykład bardzo małą wagę w indeksie, więc zdecydujemy się ich nie nabywać do portfela. Stwierdzimy, że te większe spółki już wystarczająco wpływają na stopę zwrotu z indeksu, więc też także na stopę zwrotu naszego funduszu. Gdy już wybierzemy tych reprezentantów, musimy jeszcze dokonać przeważenia ich udziału w naszym portfelu, tak aby ich suma wag była taka jak suma tego klastra, który odwzorowujemy w tym przypadku na przykład banków amerykańskich.
Mhm.
Efekt jest taki, jak widzimy poniżej na ilustracji. Te nasze wybrane spółki są przeważone, natomiast te, których do portfela nie nabyliśmy, są niedoważone siłą rzeczy, gdyż ich waga wynosi zero.
No to tutaj ciągle mogę powiedzieć, że wystarczy stworzyć taką maszynę i już będzie działała. No chyba że w indeksie coś się rzeczywiście przebuduje. Ale przejdźmy do tej najbardziej tajemniczej metody budowy, czyli do replikacji syntetycznej. Już wspominałem na początku, tutaj rysunek, jeżeli chodzi o wartość taką estetyczną, jest dużo, dużo no, gorszy od pier-, pierwowzoru. Na tym przykładzie, na tym rysunku. Ale w funduszu chyba tak nie może być, żeby efekt był gorszy od pierwowzoru w jakiś wyraźny sposób.
Metoda jest inna wprawdzie, ale efekt powinien być taki sam, czyli w replikacji syntetycznej nie nabywamy wprawdzie instrumentów z indeksu, stosujemy inną metodę, tak samo jak jest tutaj na obrazach, natomiast, natomiast stopa zwrotu jest w zasadzie taka sama. Używamy instrumentów, które są spoza indeksu. Tutaj pierwszym przykładem takich instrumentów są kontrakty terminowe na ten indeks, które pozwalają nam uzyskać taki sam wynik.
Metoda ta jest często stosowana na przykład do uzyskania poduszki płynnościowej, czyli pewnego zapasu środków pieniężnych na, na sytuacje takie jak odkupienia jednostek przez klientów. Tutaj nie możemy być w stu procentach zainwestowani, gdyż musimy sobie zostawić pewien zapas gotówki. Innym przykładem zastosowania replikacji syntetycznej są instrumenty E T F, czyli jednostki funduszy handlowane na giełdzie i możemy je wykorzystać w sytuacji, gdy nie jesteśmy w stanie nabyć akcji spółek do naszego portfela. Na przykład mogą być to spółki z Hongkongu i w ten sposób nabywamy E T F-y na indeks spółek z Hongkongu i mamy już tę ekspozycję na ten region, uzyskamy w naszym portfelu. Są też inne instrumenty używane do replikacji syntetycznej, wykorzystywane rzadziej, ale to są na przykład można tutaj wymienić kontrakty terminowe na E T F, instrumenty typu Total Return Swap, które zapewniają nam strumienie płatności takie, jakbyśmy uzyskali posiadając cały ten koszyk akcji.
Mhm. Mhm.
Są różne metody i jak mówię, jak mówię, ta replikacja syntetyczna nie można powiedzieć, że jest gorsza, bo jej efekt końcowy jest taki sam, czyli uzyskujemy stopę zwrotu, taką jak indeks.
Też ma być, też ma być taki. Mhm. A proszę powiedzieć, kiedy, kiedy pojawiają się te momenty, kiedy trzeba rzeczywiście ingerować w skład portfela, czyli w skład tej, w konstrukcję tej maszyny, która ma naśladować indeks?
Takich sytuacji jest wiele i w zasadzie one mogą występować nawet codziennie. Tutaj chodzi zarówno o wydarzenia na rynkach finansowych, jak i na to, co robią klienci. Tak? Jeśli klienci nabywają lub umarzają jednostki funduszu naszego, no to musimy w pierwszym przypadku, gdy są nowe środki pieniężne, no to musimy je zainwestować adekwatnie do tego, abyśmy mieli nadal odzwierciedloną ekspozycję na indeks, który śledzimy. W przypadku umorzeń, no to sytuacja jest odwrotna, musimy coś z naszego funduszu sprzedać.
Mhm.
Możemy także powiedzieć, że gdy zmienia się sam skład, sam skład indeksu, tak, który śledzimy, no to też musimy nasz portfel dostosować. Na przykład gdy są dokonywane rewizje kwartalne tego indeksu, no to musimy też spojrzeć, na czym ta rewizja polega, no i dokonać odpowiednich przesunięć na portfelu. Tutaj też warto powiedzieć o takim przykładzie, który mamy tutaj zilustrowany liczbowo, jak wpływa ryzyko walutowe i zabezpieczenia tego ryzyka na możliwe działania na portfelu.
Wyobraźmy sobie, że mamy fundusz, który śledzi indeks akcji europejskich i nabywamy rzeczywiście aktywa, które są notowane, wyceniane w euro na kwotę dwudziestu milionów euro. I też załóżmy dla celów edukacyjnych, że kurs euro P L N wynosi pięć zero. W takim razie w polskich złotych mamy portfel warty sto milionów złotych.
Mhm.
Portfel ten w stu procentach odzwierciedla skład benchmarku. Teraz sobie wyobraźmy, że nasz kurs złotego się umacnia o dziesięć procent, euro P L N już wynosi cztery pięćdziesiąt i w takim razie jaka jest sytuacja? Na giełdzie nic się nie dzieje, więc dwadzieścia milionów euro w akcjach nadal mamy. Natomiast, tu, natomiast w przeliczeniu na złote te akcje są już warte tylko dziewięćdziesiąt milionów złotych, ale oczywiście ta pozycja była zabezpieczona, jeśli chodzi o ryzyko walutowe, więc mamy tutaj wynik na tym zabezpieczeniu plus dziesięć milionów złotych, czyli nadal mamy sto milionów złotych w portfelu, natomiast w akcjach tylko dziewięćdziesiąt milionów złotych, więc aby ten portfel nadal dobrze pracował tak jak indeks, musimy za te dziesięć milionów złotych nabyć akcji.
Mhm.
Więc na giełdzie nic się w zasadzie nie wydarzyło, natomiast sam kurs i zabezpieczenie tego kursu wpłynął na to, że my musimy dopasowywać nasz portfel w dalszym ciągu. Innymi przykładami takich wydarzeń, gdy musimy coś zrobić na portfelu, mogą być zdarzenia korporacyjne. Tutaj mogą być pewne połączenia spółek, wypłata dywidend. Gdy dywidenda jest wypłacana, no to my mamy środki pieniężne, które musimy też zainwestować. Podobnie, gdy nasz portfel zmienił się, jeśli chodzi o wycenę, inaczej niż indeks, no my też musimy dokonać pewnych dopasowań.
Jak się to, ten efekt dopasowań ym, sprawdza? Jak się mierzy ten efekt dopasowań? Bo przecież to jest też to jest ta jedna chyba z podstawowych cech funduszu indeksowego, którego ma, która ma go odróżniać od gorszych, od lepszych funduszy, od gorszych, lepszych, czyli w jakiś stopniu, w jakiejś skali jest w stanie ten indeks naśladować. Jak wygląda ten pomiar?
Tak, no, zadaniem funduszu indeksowego jest to, żeby jego wynik był dokładnie taki jak wynik benchmarku, więc wszystkie miary, które mierzą tę efektywność procesu inwestycyjnego, opierają się na tym założeniu. Tutaj mamy dwie podstawowe miary. Przede wszystkim jest to tracking difference, który mierzy różnicę tych wyników.
Mierzymy tutaj skumulowaną stopę zwrotu naszego funduszu, skumulowany wynik indeksu. Jest to dokonywane dla pewnego okna czasowego, na przykład sześćdziesiąt dni, rok. Odejmujemy te dwa skumulowane wyniki od siebie i otrzymujemy tracking difference. Inną miarą jest analiza dziennych stóp zwrotu. Tutaj mierzymy, jak te dzienne stopy zwrotu indeksu i funduszu odchylają się do siebie. Jest to dokonywane przy pomocy pomiaru odchylenia standardowego tych stóp zwrotu.
Powiedzmy, że jestem inwestorem, to mam się tym kierować? Tracking differ-, tracking difference i tracking error. Co mam wybrać? Znaczy, jak, jak, który wskaźnik jest dla mnie ważniejszy?
To właściwie nie powinno być takie pytanie, który wskaźnik jest ważniejszy, gdyż obydwa te wskaźniki można wykorzystywać i one w połączeniu dopiero dają pełną informację o tym, jak fundusz odwzorowuje indeks.
Mhm.
Widzimy to tutaj na tym przykładzie na wykresach. Na pierwszym wykresie widać, że jeden z funduszy ma korzystniejszy tracking difference, mniej trafi, mniej traci do indeksu. Natomiast jak chodzi o tracking error, już te dzienne odchylenia stóp zwrotu są większe, jakby jest większy szum wokół tych wyników indeksu, więc paradoksalnie dają te miary różne wskazania. Przecież, przecież może być nawet fundusz aktywny, który w pewnym horyzoncie czasowym ma wynik taki jak swój benchmark, natomiast już tracking error nam powie o tym, że tutaj była ta polityka aktywna śledzenia tego indeksu, więc, więc tutaj jest dopiero połączenie, mówi wszystko, jak ta efektywność procesu inwestycyjnego wygląda.
Mhm.
No nie powinniśmy dokonywać wyboru tylko jednego wskaźnika, gdyż jest to dopiero połowa informacji o tym funduszu.
No dobrze, ale hmm, jeżeli inwestuję w długim horyzoncie, a to jest jednak, to są przecież fundusze, które są do tego, prawda? Tak jest sprzedawana ta historia o funduszach indeksowych czy E T F-ach, to nie ma takiego wskazania, że trafi-, tra-, tracking difference jest ważniejszy dla mnie niż tra-, tracking error, bo o tracking error mówi pan jako szumie, tak, wokół którego, który jest wokół tego funduszu, czyli dużo dostosowań. Tracking difference, jak rozumiem, w dłuższym horyzoncie daje się nam poznać.
To znaczy, no, obydwie te miary można wykorzystywać do dłuższych horyzontów. Oczywiście, jeśli porównamy nominalnie wyniki, no to na pewno klient chce, żeby ten wynik według tracking difference był jak najbliżej zera. Natomiast ważne jest to też, aby sprawdzić, jak właśnie proces inwestycyjny wygląda, czy, czy to nie jest pewien przypadek nawet, że ten fundusz się dobrze zachowuje względem benchmarku, te wyniki są podobne. No musimy sprawdzić ten jakby codzienny wynik.
Jeżeli chodzi o to naśladowanie indeksu, to też pojawia się pytanie, co z indeksami total return, czyli z tymi indeksami, które oddają wartość dywidendami. Bo tutaj warto przecież zwrócić uwagę na to, że bywało tak, że pojawiały się czy E T F-y, czy fundusze indeksowe i inwestorzy, czy tacy inwestorzy rozważający zainwestowanie w ten, czy ci, którzy już byli w środku zainwestowani, zastanawiali się, jak to jest z dywidendami, gdzie są te pieniądze, jak to wygląda u was, jeżeli chodzi o wasze fundusze indeksowe.
No, jeśli akcje są zakupione do portfela funduszu, no to naturalnie fundusz otrzymuje te dywidendy i one są reinwestowane, więc tutaj one cały czas pracują na korzyść klienta. Natomiast no, najlepiej jest wybrać taki indeks, który również w swoich wynikach ma ten element dywidendowy, czyli po prostu indeks typu dochodowego, nie indeks cenowy. Tak, gdybyśmy wybrali indeks po prostu cenowy, no to ten fundusz, który pracuje tymi dywidendami, no będzie miał automatycznie korzystniejsze wyniki. No natomiast nie o to chodzi, żeby po prostu przebijać ten indeks, tylko żeby jak najlepiej go odwzorować, więc, więc po prostu musimy odpowiednio skonstruować produkt i wybrać właściwy benchmark, który też uwzględnia dywidendy, jest typu dochodowego.
Mhm. I też w waszym przypadku były takie zmiany ostatnimi czasy, prawda? Na czym polegały? Przypomnijmy.
Tak, tutaj pierwotnie część funduszy akcyjnych była benchmarkowana do indeksów cenowych, natomiast aby ten produkt stał się bardziej przejrzysty, transparentny dla klienta, zdecydowaliśmy się zmienić te benchmarki na typu total return, właśnie odzwierciedlające dywidendy. Są to teraz indeksy dochodowe i no myślę, że dzięki temu te fundusze są bardziej przejrzyste, jak chodzi o, o ten tracking difference.
No właśnie, ale wróćmy jeszcze do tych dwóch pojęć, czyli tracking difference i tracking error. Co wpływa na te dwa zjawiska?
No, przede wszystkim to, o czym cały czas mówimy, jak wygląda ten proces inwestycyjny, jaka jest jakość dokonywanej replikacji, taka codzienna praca przy analizie dopasowania i podejmowania decyzji o tym, aby to dopasowanie poprawić poprzez nabycie pewnych instrumentów, sprzedaż pewnych instrumentów z portfela. Także ważny jest sam etap konstrukcji tego produktu i doboru odpowiedniego benchmarku, o czym przed chwilą powiedzieliśmy w przypadku właśnie indeksów dochodowych, cenowych. Istotnym elementem jest, są także koszty.
Po pierwsze koszty transakcyjne, czyli wydawałoby się, że powinniśmy co chwilę dokonywać dopasowań, kupować akcje, sprzedawać akcje, żeby to dopasowanie ekspozycji naszego funduszu do benchmarku było jak najniższe, no ale im więcej dokonamy tych transakcji, tym więcej generujemy kosztów transakcyjnych, więc tutaj musimy dokonać pewnej decyzji, ile tych transakcji faktycznie zawrzeć. Ale są też koszty, na które nie mamy tak dużego wpływu. Mogą być to pewne koszty typu administracyjnego, opłaty licencyjne za korzystanie z benchmarku, opłaty za audyt, opłaty dla depozytariusza. No tutaj w takim codziennym zarządzaniu nie mamy na to wpływu, natomiast warto powiedzieć, że są to takie koszty stałe, więc im większe aktywa funduszu, no to tym bardziej one się będą rozkładały na większą sumę środków i tutaj procentowo te koszty będą niższe. Jeśli chodzi o kolejne czynniki, no tutaj też ważne są nabycia i umorzenia jednostek. No, klienci dokonują ich codziennie, zarządzający nie ma tej informacji w czasie rzeczywistym, dokonuje działań dostosowawczych z pewnym opóźnieniem i no i nieuniknienie wpływa to na właśnie tracking difference.
Mhm.
Są też pożyczki papierów wartościowych, które w pewnym stopniu mogą z kolei ten wynik poprawić, natomiast no, chyba w praktyce one są rzadziej wykorzystywane. Jeśli chodzi o tracking error, tak, tutaj w zasadzie są to te same czynniki, które wpływają na tracking difference, ale dochodzą też dodatkowe kwestie. Te ceny, po których my zawieramy transakcje, będą się często różnić od tego, jakie są ceny używane do wyceny indeksu i naszego funduszu. Więc to jest takie dodatkowe źródło szumu. No i kwestia źródła wyceny, tak, i indeksu, i, i, te, i naszego funduszu, gdyż na przykład w indeksie ryzyko walutowe może być uwzględniane przy, przy innym źródle ceny niż w funduszu. Fundusz będzie to wyceniał według kursu N B P. No, indeks na przykład prowadzony przez podmiot amerykański no, nie stosuje kursu N B P, tylko z innego rynku. I te, ostatnią kwestią, która wpływa na tracking error, mogą być te wspomniane kontrakty terminowe przy replikacji syntetycznej. Występuje to ryzyko bazy, czyli o ile te kontrakty terminowe w dłuższym okresie zachowują się tak jak indeks, no to dziennie one mogą mieć ze względu na czynniki rynkowe inne stopy zwrotu i tutaj dojdzie nam pewien dzienny szum do wyników naszego funduszu, który te kontrakty terminowe posiada.
To jeszcze na koniec, wracając do y, słowa koszty, bo pojawiało się y, parę razy. Jeżeli chodzi o koszty y, zarządzania, co jest ważne przecież dla inwestorów, dla klientów, to ścigacie się z funduszami aktywnie zarządzanymi, czy ścigacie się z E T F-ami? Jednak te E T F-y notowane na, na, na globalnych rynkach często mają jednak jeszcze niższe koszty.
Zgadza się. Jak chodzi o E T F-y, no to myślę, że tutaj oddziałuje właśnie wspomniany przeze mnie efekt skali. No te E T F-y mają skalę globalną, pozyskują środki od globalnych inwestorów i aktywa są bardzo, bardzo wysokie. Także pewne koszty, zwłaszcza typu stałego, rozkładają się na bardzo duże aktywa. No my tutaj oczywiście staramy się te koszty optymalizować, aby one były jak najniższe, czyli dzięki temu nasze odwzorowanie benchmarku było jak najlepsze i aby jakby sytuacja klienta była jak najlepsza. No natomiast najbardziej w przypadku kosztów stałych pomaga sam przyrost aktywów, tak, gdyż no pewnych kwestii w zarządzaniu nie ominiemy. Te koszty stałe będą oddziaływać niezależnie od tego, w jaki sposób my codziennie tym funduszem zarządzamy. Jak, jak chodzi o, jak chodzi o fundusze aktywne, myślę, że tutaj nie ścigamy się z nimi, gdyż zadanie ich jest w zasadzie inne, tak? Oni tutaj chcą wszystkie swoje benchmarki przebijać, my musimy się dokładnie w ten benchmark wpasować.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę. Doktor Przemysław Sepielak, kierownik zespołu funduszy indeksowych T F I P Z U S A. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.